Cześć, cześć, z tej strony Kóba, my widzimy się w kolejnym odcinku z Genshin Impact. No i dzisiaj oczywiście będzie testowanko Neuvilletta. Oczywiście na początku przypominam, że jeśli odcineczek się spodoba, no to like, subik, no i komentarz, jeśli udało wam się zwishować na Neuvilletta. A jeśli nie, jeśli się jeszcze zastanawiacie, no to w poniedziałek albo we wtorek będzie filmik, wydaje mi się, mam zamiar zrobić. Oczywiście tutaj moją oceną tych banerów i czy powinniście wishować, czy czekać na Arlecchino. Więc jeśli chcecie się dowiedzieć, no to oczywiście możecie sobie poczekać. Ale na razie dzisiaj zajmujemy się Neuvilletem, do którego dostałem już C1. Oczywiście nie udało mi się tego nagrać. Jedyne co mogłem, to wstawiłem na społeczności pościg, więc możecie zobaczyć mojego tenpula, w którym wylosowałem go razem z konstelacją do Keqing. Możliwe, że też coś zrobię o Keqing, bo w sumie już ma C2, więc mógłbym ją sobie zbudować trochę. Ale dzisiaj zajmujemy się Neuvillecikiem <clears throat> i omówimy sobie oczywiście troszeczkę, powiem o jego talentach, oczywiście o pierwszej konstelacji też, bo już ją mam. No i o teamkach, no to zacznijmy może, co mam założone, no to oczywiście mam jego brońkę. Jeśli nie widzieliście wishowanka, no to zobaczcie, bo możecie sobie trochę nadrobić. <laughs> Jeśli myślicie, że wy mieliście niefarta w wishowaniu, to zobaczcie po prostu moje wishowanie, no naprawdę tak. No, artefakt set no to oczywiście Machirose Hunter, czy Marichose, no Marichose, nie wiem, jak się czyta, jakiś tam Hunter, no wiecie, jak jest. Jeszcze wam pokażę moje staty 50, 296. Dlaczego tak mało crit ratio, możecie się zapytać. No jeśli przeczytaliście, co robi ten secik, no to w skrócie daje po prostu 36 darmowego crit ratio dla Neuvilletta. No, więc mam 86% crit ratio, mogło być trochę więcej, ale no nie chcę rezygnować z crit damage'a. C1, no C1 trudno kurczę powiedzieć, co robi, tak bardzo można powiedzieć, że dostaje takiego jednego staka ze swojej z pasywek i zwiększa oczywiście odporność na interrupcję po prostu przy charge ataku. Co jest fajne, fajne, chyba że jak ktoś go nie używa z shieldem, bo ja i tak mam shielda, ale jeśli ktoś nie używa, no to to jest przydatne bardzo, ale mi bardziej chodziło o tego jednego staka. No i teraz oczywiście autoataki to autoataki, najważniejsze są oczywiście w Neuvilleciku charge ataki. Przejdźmy może do tego, bo o tego staka z pasywki chodzi.
Pasywka ta robi coś takiego, że po prostu trzeba mieć trzy, można powiedzieć, różne inne postacie, które mogą robić reakcję Hydro i za każdą różną reakcję tutaj oczywiście widzimy, że Neuvillecik dostaje jednego stacka i każdy z tych stacków zwiększa damage tych charge attacków o 110 na początku na pierwszym stacku, na drugim 125, czyli mało, i na trzecim 160%. Czyli te trzy stacki są bardzo ważne, bo te 110, 125% to są takie śmieszne procenty, ale już 60% więcej na tym trzecim stacku to jest naprawdę bardzo dużo. No i to też jest fajna pasywka tutaj, że za każdy 1% większego niż 30% Neuvillette dostaje 0,6 bonusu do Hydro Damage'a. I no maksymalnie 30%. No a to jest po prostu, że szybciej tam w wodzie się porusza każdy, można powiedzieć, team member, jeśli go mamy, Neuvillecika mamy w teamku. No i wydaje mi się, że to wszystko powiedziałem, tych innych konstelacji nie będę za bardzo omawiał, bo to raczej nie ma co. Jeszcze o C2 mogę powiedzieć, że jakby całkiem fajne, że te staki, co dostaje na swojej pasywce, jeszcze dodatkowo zwiększają o 14% jego damage charge ataków, czyli razem może o 42%, też całkiem duże zwiększenie damage'a. Ale może teraz najpierw zobaczmy teamki. Nie będę tutaj pokazywał każdego teamku, tylko pokazuję ten, pokażę sobie ten, który najczęściej jest używany, powiedzmy. Czyli taki teamek jest najczęściej używany z C0 Neuvillettem, żeby zdobyć te trzy staki. Oczywiście można też go używać na C1 na przykład w takim teamku z Furiną, bo Furina swoim ultem też zwiększa damage, oczywiście naszego Neuvillecika. Można go też używać Xiangling, żeby czasami tam te vaporize były i ten teamek też mi się naprawdę bardzo podobał, jak sobie grałem, bo tutaj Xiangling była w stanie naprawdę z tymi vaporizami dużo zrobić damage'a i ten teamek z Xiangling robił więcej damage'a niż ten tutaj z Fischl. Tylko trzeba po prostu bliżej do przeciwników podchodzić, żeby ten ult Xiangling mógł ich uderzyć, co nie? To jest jedyny minus. I ten teamek, który wydaje mi się najbardziej mi się spodobał na C1, to jest ten teamek z Moną, która zwiększa damage Neuvilletta też, ale zwiększa go moim zdaniem troszkę bardziej na początku. Na początku większe numerki widać niż taka Furina.
Bo Furina zwiększa ten damage bardziej tak over time, zdobywając te staki. I nie widać aż tak bardzo tego damage'a. Ale wydaje mi się, że jak uda mi się dropnąć Baizhu po prostu w przyszłym patchu, to wydaje mi się, że będę używał tego teamka z Furiną. Bo no jedyny minus jest taki, że potrzebny jest healer, taki potężniejszy healer. <clears throat> I ten teamek nie może być aż tak bardzo silny, bo włożyłbym tutaj Kazuhę, tylko potem byłby problem taki, że nie miałbym powiedzmy kolejnego elementu, jeśli bym włożył Jean. A inne healery niż Jean moje, no to tak trochę mało heala, taka na przykład Charlotte, żebym ją włożył. Diona heala tylko postać, która jest jakby on field. Kokomi to jest kolejne Hydro, więc w ogóle odpada. Kuki też nie heala całego teamu, więc też tak średnio bym powiedział. Więc ten Baizhu naprawdę się przydaje do tego teamku, jeśli się chce używać z Furiną Neuvilletta. Ale może pokażmy tutaj damage najpierw na takim przeciwniku słabszym tutaj. Oczywiście chodzi o to na początku, żeby te trzy staki zdobyć. Więc najlepiej się używa chyba tego, wydaje mi się, robiąc coś takiego. Następnie tworząc tutaj widzimy tą reakcję. I następnie tak. I trzy reakcje powinny być już zrobione. Nawet gdybym nie miał tutaj tej pasywki. No i bez ulta widzicie, robi taki sobie damage, taki sobie damage. Oczywiście z ultem to byłbym w stanie na luziku zone-shotować tą kosteczkę, ale nie o to chodzi. Widzieliście taki damage z samego E. Teraz pokażę wam damage samego E w drugim teamku, bo drugi teamek ma taką przewagę, że są dwa Hydro, więc to jest kolejne zwiększenie damage'u Neuvilletta. O ten teamek, który, tak jak mówiłem, się najbardziej mi podoba. Bo możliwe, że zapomniałem wspomnieć, ale ten damage z charge ataków skaluje się oczywiście z crit damage'em i z HP. Więc ten teamek z Double Hydro naprawdę potrafi dużo zrobić, jak za chwilę będziecie w stanie zobaczyć. Tym bardziej, że nie muszę zmieniać na Neuvilletta, tylko mogę zrobić tak. Tak, tu już były dwie reakcje. Użyjmy sobie E. Może trochę było więcej, bo ten ult Kazuhy coś tutaj zrobił więcej, ale uwierzcie, że damage tak czy siak jest większy. Ten damage tak czy siak jest większy, co będę wam w stanie pokazać tutaj na drugim przeciwniku troszeczkę mocniejszym. No dobrze, więc zobaczmy, co tutaj potrafi zrobić ten teamek. Może wyprowadźmy kolegę bardziej w tą stronę.
Zróbmy tak, tak. I cyk. No i kurczę, nie wiem, tak mało widać niestety tutaj, że no, damage jest taki całkiem niezły, całkiem niezły. Jak na tego przeciwnika to jedno combo, poza tym, że kurczę, większość nie trafiła tego combo, bo chłop sobie uciekł, no to i tak było dobrze, było dobrze. Ale niestety, no, trudno, trudno jest, kurczę, cokolwiek tutaj zrobić, bo ten enemy, no super. Bo niestety ten enemy jest strasznie ruchliwy. No i weźmy go sobie tutaj w tą stronę. Chodź tu, kolego. Tutaj jest na pewno dużo łatwiej zeswirlować Hydro, bo cały teamek jest Hydro, więc... Cały teamek. Wiecie, o co mi chodzi. Jest po prostu Mona, która sobie może E położyć. No i nie wiem, gdzie on po co poszedł, no nie widać go, no nie wiem. Ukrył się za moim filarem, super. No damage jest całkiem porównywalny. Ale uwierzcie mi, że gdyby te pierwsze strzały tutaj z tego charge ataku trafiły, to byłoby widać dużo większą różnicę, bo jednak ulcik Mony naprawdę dużo, dużo daje. Tutaj, jeśli o to chodzi. Bo tak jak w tym teamku poprzednim z Fischl jakieś 50 były, to ten teamek potrafi jakieś 70 na luzie na początku tutaj pokazać. Tylko niestety nie ma za bardzo w tej grze przeciwnika, na którym mógłbym to zrobić, bo najsilniejsi, kurcze, przeciwnicy są jakimiś małymi knypkami, którzy, nie wiem, są tak trudni do trafienia, że to hit. No, ale ogólnie, jak widzieliście, na podstawie na przykład tego bossa tutaj, tam, że Neuvillette jest bardzo silną postacią. <laughs> I czy jest lepszy niż powiedzmy na przykład taka Hu Tao w moim teamie? Trudno stwierdzić, bo do Hu Tao jest możliwość używania Yelan, która jest tak silna, że można powiedzieć ten team Hu Tao, Yelan, Xingqiu i Zhongli no robi bardzo dużą robotę jednak Yelan w tym teamku. Więc trudno jest tak porównywać. Jeśli chodzi o teamowy damage z teamów Neuvilletta i teamów Hu Tao, to Hu Tao z Yelan potrafi zrobić więcej. Ale jeśli by wziąć samą Hu Tao i Xingqiu, no to w tym wypadku to wydaje mi się, że ten teamek Neuvilletta będzie wygrywał. Ale jeśli by dołożyć oczywiście znowu Monę do tego teamu z Hu Tao, to też wydaje mi się, że Hu Tao by była w stanie zrobić więcej damage'a. Ale jeśli chodzi o AOE tego ataku, tego charge ataku, no to Neuvillette jest całkowitym wygrywem po prostu.
No bo ilość damage'a, jaką może po prostu wrzucić na ilość, powiedzmy, przeciwników, jest no nieporównywalna do Hu Tao, która jest takim typowym single opponent DPS-em. Więc no może coś z tego, co widzieliście, was przekonało. Jeśli będziecie chcieli jeszcze może więcej tutaj Neuvilletta, no to oczywiście piszcie. Bo nie wiem za bardzo, na kim nawet mogę go stestować, bo ta kostka tutaj, no to ona przed, kurczę, full combo to w ogóle już zginie przed użyciem jakiejkolwiek <laughs> większej ilości ataków. A ci przeciwnicy, co mają tutaj, kurczę, pełno HP, to nie wiem, skaczą, kurczę, dodżują, kryją się za filarami, jak widzieliście. Więc no, niestety. I są tak mali, że, kurczę, nawet mój wielki promień śmierci nie potrafi ich trafić. <laughs> No, ale ogólnie, jeśli nie macie Neuvilletta, a myślicie nad tym, czy go wziąć, to uwierzcie, że powinniście to zrobić, bo on jest naprawdę bardzo mocny. Ale więcej o tym oczywiście będzie w poniedziałkowym odcinku, gdzie będę mówił o tym, czy bardzo powinniście wishować, albo czy powinniście czekać i takie tam. No, więc oczywiście tak wygląda w pełni zbudowany Neuvillecik. Oczywiście ja cały czas będę próbował tutaj z artefaktami coś poulepszać, ale jak na razie no to te staty będą naprawdę trudne do pobicia. Więc no niestety. No i z mojej strony to wydaje mi się było na tyle, a my widzimy się w kolejnym odcineczku.